Witam na kanale PigeonPoland. Dzisiaj jesteśmy w Pelplinie przy hali sportowej, gdzie w tej hali już tętni życie, już są hodowcy, jest to okręgowa wystawa gołębi pocztowych Polskiego Związku Hodowców Gołębi Pocztowych Okręgu Gdańsk. I zapraszamy do środka.
Ale jeszcze coś innego weźmiesz. W szafce na dole, koło drzwi wejściowych do domu, jest coś takiego jak żel oksygen.
Gołąb Marka Gadzińskiego.
Czasami możemy się za filarką spotkać.
I tutaj mamy kolejne klateczki z gołąbkami. Sztandary wiszą.
Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco.
A tutaj są gołąbki reprezentacji. Tutaj mamy gołąbki Komór Team.
Wystawa przyciąga tutaj dużo hodowców. Wszyscy tutaj, tak jak już na wstępie wspomniałem, są hodowcami z okręgu Gdańska. Tutaj mamy też stoisko Taubenfutter. I za chwilę tutaj będzie aukcja charytatywna. Można sobie zakupić losy i wylicytować jakiegoś, wylosować gołąbka. Niebawem również będzie rozdanie nagród, pucharów.
Czy jeszcze chętni są na losy? Jeżeli jest ktoś chętny na losy, to zapraszam, bo jeszcze zostało kilkanaście. I zaraz będziemy losowali pierwszą nagrodę. I jeszcze w takiej kwestii formalnej, na korytarzu tam po lewej stronie można zjeść grochówkę.
Dzień dobry. Chciałem omówić, przedstawić nasze notatniki. Kolor niebieski i kolor czerwony. Oba mają taką samą zawartość w środku oraz liczbę stron. Różnica jest taka, że w czerwonym mamy tabelę na 52 pary w pionie, czyli kolor czerwony.
Kolor niebieski, też 28 stron. Taka sama zawartość, z tym, że tabele rozpłodowe w poziomie na 26 pary. Kolor niebieski.
Mamy tutaj dwa rodzaje planerów. Hodowcy na rok 2025. Myślę, że są wykonane solidnie. Widać, że jest wszystko starannie tutaj przygotowane. Mamy tutaj również kroki, jak zamówić ten planer. Mamy krok po kroku tutaj wszystko rozpisane, żeby nie było problemu. Mamy tutaj również numer telefonu oraz adres mailowy i również tutaj mamy kontakt telefoniczny oraz mailowy, a także stronę na Facebooku i link do tego, aby zamówić właśnie ten planer.
I mamy tutaj również stoisko Dobkowicz. Skuteczna profilaktyka choroby młodych adenokoli. I mamy tutaj stronę internetową, można wejść i się zaopatrzyć. Rozpoczęła się tutaj już aukcja charytatywna.
Los numer 91 Kasol.
Los numer 91 właśnie tutaj. Właściciel losu podchodzi po odbiór nagrody.
Proszę bardzo, kolega pierwszą wygrał w tym roku wystawę, pierwszą nagrodę. Przedstaw się, skąd przyjechałeś.
Witam serdecznie,
Hodowca jesteś? Nie. Gratulujemy pierwszej nagrody. Jak będzie deszcz padał w maju, to na pewno koledze na przemian się przyda. Proszę bardzo. Okolicznościowy. I los numer 114. Los numer 114. Jest? A jest tu kolega. Kolega.
Właśnie tutaj rozpoczyna się rozdanie nagród.
Łukasz Grochowski, proszony na scenę. Łukasz Grochowski. Pan Łukasz Grochowski.
Zapraszam także pana prezydenta Krzysztofa Kawalera. No i rozpoczynamy nagradzanie w kategorii A lotników. Miejsce trzecie Marek Wasilka, gołąb o numerze 6026. Zapraszamy. Kolega Marek Wasilka, oddział 060 Gdynia, Stopor Chwaszczyno. 75 Tczew, Henryk Krukowski.
Poczty sztandarowe zapraszam tam do wyjścia i pójdziemy na obiad. Poczty sztandarowe do wyjścia zapraszam.
I najlepszy lotnik kategorii A. Grochocki Łukasz, Zygmunt Marek Seroka. Brawo, prosimy o brawa. Kategoria B. Miejsce trzecie Andrzej Labuda. Oddział Kartuzy Żukowo. Gołąb 1269. Zapraszamy. Andrzej Labuda. Drugi lotnik. Smet Marian i Tomasz. 055 Braniewsko-Elbląski. Zapraszamy kolegę Tomasza, pewnie jest. Tak. Brawo. Hodowca z mojego oddziału. Najlepszy lotnik, miejsce drugie, Zdzisław Lademan. I także najlepszy lotnik, miejsce pierwsze, Zdzisław Lademan.
Ja może teraz
podziękuję panu prezydentowi, panu Łukaszowi. Zapraszamy pana burmistrza, zapraszamy pana starostę. Na scenę. Dziękuję bardzo, panie Krzysztofie. Lotnik roczny, trzeci lotnik, Krzysztof Roman Potrykus. 076 Wejherowo, zapraszamy. Paweł, zapraszamy, 057 Gdańsk. Prosimy o brawa. Proszę państwa. I najlepszy lotnik Roczny Arkadiusz Brzeziński, 063 Kościerzyna.
Gratuluję.
O, siemanko.
Siemanko.
A ty kurde, widzę, kręcisz, kurde.
Kręcę, kręcę.
Gratulacje.
Mistrz gołębie roczne.
Czekaj, to cię.
Następny.
Tak, dziękuję za brawa, bardzo ładnie. Zenon Langa, całości wicemistrz, gratulujemy. Zapraszamy tutaj jeszcze przewodniczącego Rady Miasta i Gminy Jakuba Zielińskiego. Pan burmistrz zostanie jeszcze. Tak. Trzech, teraz dużo pucharów. Adam Bank. Zapraszamy, hodowca Adam Bank. GMP, drugi przodownik, kategoria B z 50, drugi wicemistrz. GMP, drugi wice... Przepraszam, te dwie rozpędziłem się. Zapraszamy Beata i Tomasz Górscy, 078 Klub Krakowo. Tak. GMP drugi wicemistrz, kategoria D, drugi przodownik. Jarosław Krupa, 059 Gdynia Chylonia. Kategoria A z 50, drugi wicemistrz. Zapraszamy. Henryk Jan Boratyn, 075 Tczew, kategoria C z całości, drugi wicemistrz. Drzewa, tak. Ale pan starosta nadzoruje, także wszystko z drzewa dobrze. Zenon i Zbigniew Wenta, 076 Wejherowo. I mistrzostwo, drugi wicemistrz. Team Wobra. Zaledwie puchar zrobiony. Dariusz i Patryk Litovscy. Dariusz i Patryk. Numer 48, numer losu. Możemy losować. Nie wiem.
To będzie numer 105. Jaki numer? 105. Proszę bardzo. Może to jeszcze chcesz?
Proszę Państwa, kubeczek bardzo ładny, z opisanym wystawach gołębi Śląsk w Pelplinie 14-15 grudnia, czyli aktualny, dzisiejszy.
Numer 36.
Numer 36. Numer losu 36. Czy jest ktoś, kto ma los 36? Jest. Gołąb czerwony, gołąb z linii WOS, Krybus, Zygfryd Krybus, Andrzej Drwięga.
Numer 102.
Gratulujemy, Rudy.
Numer losu 88. Zapraszamy szczęśliwego właściciela losu numer 88. Czyli po sąsiedzku gołąb idzie do Malborka, z tego co widzę.
Dalej do następnej nagrody jest kubek. Kubek jest do wylosowania okolicznościowy z Pelplinu i PZHGP wystawa 2024, 14-15. I zapraszam chłopaka do losu. Proszę szczęśliwego podnieść ten kubek. Jak już
58.
Numer 58. Tak, można. 58 numer. Kto ma los numer 58, zapraszam po kubek. Proszę, los.